Cześć, dzień dobry. Dzisiaj przychodzę do Ciebie z automasażem tej części przy oczach, nad oczami, po prostu mięśni, które odpowiadają za wygląd skóry pod oczami, tak? Ta skóra jest bardzo delikatna, więc też trzeba z nią się trochę obchodzić delikatniej. Ale jeżeli jest ta wiedza, że trzeba delikatniej, no to śmiało można działać. Pokażę najpierw kilka sposobów, żeby zeszła limfa i to opuchlizna spod oczu, nad oczami. Tak często jak wstajemy, to mamy po prostu tak mocno napuchnięte tutaj miejsca. To powstaje z genów, to powstaje z żywności, którą jemy, tak? To powstaje z naszego po prostu życia i warto tym się zaopiekować i pomóc, żeby ta limfa, czyli substancja wodna z organizmu po prostu sobie zeszła, wypociła się i tak dalej. Więc my temu pomożemy, tak? Najpierw udrożnimy sobie kanały, które będą przechodziły, gdzie będzie limfa przechodziła, więc śmiało sobie z dwóch stron, tak, tutaj są te kanały liki, tak dosyć mocno, ale tak sprężyście, ciach, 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 tak? Tu są obojczyki, więc obojczyki są świetne, bo tutaj też jest ta możliwość zejścia limfy, więc ciach, ciach, ciach. I jeszcze przy uszach, tak? Ja robię sobie takiego widelczyk taki i sobie z dwóch stron uaktywniam, tak? Dobrze, limfa jest zawsze na powierzchni, więc tutaj tak jest spuchnięcie, tak? Więc trzeba to delikatnie rozmasować, no coś takiego. Więc najlepiej delikatne uciski, ale takie czujące, tak? Chodzi o to, żeby pobudzić, że coś już będziemy robić i już limfa się zastanawia, aha, już coś będzie mi tu robiła. I z drugiej strony to samo. Powtarzamy, nie wiem, 5-7 razy, to jest najmniej. Chodzi o to, żeby powtórzyć. Nie tylko, że raz, tylko powtórzyć. I tak samo pod brwią, tutaj na łuku brwiowym to samo. Tak? Dwoma palcami po prostu dotykam i to Pobudzam tę substancję, tą wodę, limfę po prostu. Tak, i też z 5 razy. Ja to robię szybciej, można to robić wolniej. Chodzi o to, efekt ma być taki, że ma być podotykane. I potem ściągamy do ucha i tu do kanalika i hop, tak? Ściągamy do ucha, do kanalika, hop. Dobra, i tak samo na górze. Tylko oka sobie nie wydłub. Hop, ściągamy, o. Jak się nauczysz, to będzie ci to szło zdecydowanie szybciej i sprawniej. Ja to robię wolno, żebyś po prostu widziała i też wolno możesz robić, nie musisz się nigdzie spieszyć. To od razu mówię, chociaż poranki są takie zwariowane, więc może ciebie złapać jakiś szatan biegania, ale no dobra. Chcesz wyglądać, to po prostu rób to codziennie. I już. I zejdzie. Przynajmniej będzie mniejsza. Po jakimś czasie sam się organizm nauczy, że są udrożnione te przejścia limfy i on będzie sobie sam pomagał, ale na razie musisz ty mu pomóc. Tak? I z góry to samo. Ok, dobra? Mamy to. I teraz delikatny masaż. Najlepiej w ogóle to wszystko robić albo delikatnie posmarować jakimś kremem, albo na sucho. Jeżeli bardzo szczypie skóra, że naciąga się, to proszę posmaruj. Posmaruj, żeby się nie naciągała. Teraz będą dwa ruchy, które będziesz myślała, że rozciąga się skóra. Skóra się nie rozciągnie, to jest zbyt szybkie i takie sekundowe ruchy, żeby się skóra rozciągnęła. Skóra się rozciągnie, jak jesteś w ciąży, jak tunele sobie robisz, tak? No to jest to efekt cały czas naporu, żeby ta skóra się rozciągnęła. A tu będą głębszy masaż, głębsze metody, więc proste, ale trzeba wiedzieć, jak je zrobić. Dwa palce, tak jak sobie przyciskałyśmy, to teraz przyciskamy i tak robimy taką łopatkę, tak? Przyciskamy i łopatka. To już jest masaż. Czyli masaż powoduje, że poruszamy tkanki mięśniowe. Już tutaj jest mocniej, ale nie rozciągasz tej skóry, tylko naprawdę głębiej ją, o, głębiej. Czyli pobudza mięśnie, pobudza tkankę mięśniową do tego, żeby zaczęła żyć biologicznie, po swojemu. To jest natura. Także naturalnie to robimy. I też 5 razy, 7 razy, ile tam będziesz miała czasu, po prostu zrób. Tak i tak. Z drugiej strony to samo.
Ja robię trochę szybciej, no bo wiadomo. I też 2, 3 razy, 5 razy, tak żeby odczuć. I drugi, mocniejszy. Teraz będą takie łopatki mocniejsze, całymi praktycznie, wszystkimi praktycznie palcami, tak? Czyli chodzi o te kurze łapki. Hop, hop. Czyli dociskamy i głębiej podciągamy. Dociskamy i głębiej podciągamy. O. Dobra, i z drugiej strony. Uwierz mi, że regularne stosowanie tego masażu, który wydaje Ci się, o jakie to łatwe, super, cieszę się, że tak mówisz, pomoże na to, że spłycą się zmarszczki, będzie skóra z jednolitym kolorytem, będziesz miała takie ładne spojrzenie. Sama się będziesz sobie podobała, tak? A przecież radość trzeba sobie robić, tak? Dobrze, na sam koniec oczywiście ściągam limfę i jeszcze taki mały lifting, bo to taki jest też lifting, czyli literka C, tutaj też ciągniemy i przy uchu, o Jezu, przy nosie i przy żuchwie, tak? Czyli literka C i hop. No i dobra, i mamy to. Ja jeszcze tylko powiem, że na sam koniec nakładam naszą złotą maskę. Ona jest typowo pod oczy. Pachnie bardzo delikatnie, ma dużo złota koloidalnego, a złoto koloidalne no jest po prostu wspaniałe do odbudowy budulca tkankowego, czyli kolagenu, tak? No, jesteśmy coraz bardziej duże i w związku z tym ten kolagen nam trochę zasypia, a złoto powoduje, że jest aktywne, ono głębiej wchodzi w tkanki, czyli pobudza nam wszelkiego rodzaju zaspane komórki i je odbudowywuje tak biologicznie. One naturalnie się pobudzają i mamy jeszcze coś tutaj zrobić w tym życiu, tak? O, i taką maskę nakładam. Oczywiście może być jej więcej. Ja nakładam ją przed spaniem, tak z pół godziny, żeby mi weszła maska pod oczy i żebym mogła, żebym nie ubrudziła po prostu poduszki pościeli, tak? Oczywiście też maskę mogę nałożyć sobie tutaj na powiekę. Niech ona też dostanie odżywczości. Co tutaj jest oprócz złota? Oprócz złota jest jeszcze olej lniany, olej migdałowy i ryżowy. Także naprawdę bogata seria odżywczości. Jest w naszym sklepie, więc zapraszam, jak macie chęć, proszę poczytać i działać. I robić radość sobie. Każdego dnia. Taką dla siebie. Wszystkiego dobrego. Pa.